Witamy serdecznie wszystkich słuchaczy. W dzisiejszym odcinku przeniesiemy się w wyjątkową podróż w czasie i przestrzeni. A dokładnie przeniesiemy się w polskie góry na Orawę, pod Babią Górę, by opowiedzieć o niezwykłej relacji świętego Jana Pawła drugiego z tym właśnie regionem. Dowiecie się, dlaczego ta część Polski była tak bliska sercu Karola Wojtyły, zarówno wtedy, gdy był młodym chłopakiem, jak i później, kiedy został księdzem biskupem, kardynałem, a w końcu papieżem. Poznacie opowieść o prostym, ale jednocześnie pięknym życiu Karola, o pracy, górach, modlitwie i przyjaźni.
Na początku przeniesiemy się do tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku, gdzie Karol, świeżo po ukończeniu gimnazjum, postanawia przyjechać do Zubrzycy Górnej. Zapytacie, dlaczego przyjechał akurat do Zubrzycy? Otóż chciał wziąć udział w pracach junackich hufców pracy. Lecz pytanie, co to dokładnie było? Organizatorom owych prac zależało, aby chętni do pracy młodzi ludzie pomagali w budowie dróg i innych ważnych i-, inwestycji w różnych częściach Polski.
Przez miesiąc pracował przy budowie drogi prowadzącej przez przełącz Krowiarki pod samą Babią Górę. Wraz z innymi chłopakami nosił kamienie, układał nawierzchnię i pomagał, gdzie tylko trzeba było. Na czas pracy mieszkał w zagrodzie u państwa Misińców. Dziś ten dom stał się częścią Orawskiego Parku Etnograficznego.
Jak sami wiecie, Karol kochał góry. Mówił, cytuję, ja z rodu jestem człowiekiem gór. Wędrował po Beskidach, Gorcach i Tatrach. Najczęściej chodził po górach z ojcem, potem kolegami i studentami, a czasem samotnie. Bardzo często odwiedzał Babią Górę, najwyższy szczyt Beskidu Żywieckiego, który góruje nad Orawą. Lubił też zatrzymywać się w schronisku w Zawoi Wilcznej, w tak zwanej Księżówce.
Jako biskup i kardynał często odwiedzał parafię na Orawie. Bierzmował młodzież w Zubrzycy Górnej i Lipnicy Wielkiej. Odprawiał msze święte w Jabłonce, Orawce i Harkabuzie. W kazaniach zwracał się szczególnie do młodych ludzi, mówiąc: uczcie się modlitwy, nie dajcie jej sobie odebrać. Lecz nie tylko głosił kazania, odwiedzał chorych, rozmawiał z dziećmi i dorosłymi, czy też spowiadał, zawsze był blisko ludzi.
Bardzo ważną postacią w jego życiu był ksiądz Ferdynand Machaj, który był proboszczem kościoła mariackiego w Krakowie. Rodem był orawianinem. To on wspierał Karola w jego działalności duszpasterskiej, pomógł zorganizować opiekę dla chorych. Kiedy Karol Wojtyła został biskupem, jego pierwszą sutannę podarował właśnie ksiądz Machaj. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku, gdy zmarł, poruszające kazanie na pogrzebie wygłosił właśnie Karol Wojtyła.
dziewiątego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku był ostatnim dniem wędrówki po polskich górach Karola Wojtyły przed wyborem na papieża. Przeszedł wtedy szlak z Hali Krupowej przez Policę aż do Przełęczy Krowiarki. Niedługo potem wyjechał do Włoch, gdzie zostały przeprowadzone wybory na papieża, które jak wiemy wygrał i przyjął imię Jan Paweł drugi.
Mimo iż od tamtej pory mieszkał w Watykanie, nie zapomniał o Orawie. Podczas pielgrzymek do Polski w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym i dwa tysiące drugim roku przelatywał helikopterem nad Babią Górą. Patrzył wtedy z góry na drogę, którą sam pomagał budować jako nastolatek. Jak możemy się domyślić, były to dla niego bardzo wzruszające chwile. Wspomnienie młodości, ciężkiej pracy, prostego życia wśród górali i wspólnej modlitwy w wiejskim kościele.
Jak możemy zauważyć, relacja Karola Wojtyły z Orawą była głęboka i prawdziwa. Nie chodziło tylko o turystykę czy wypoczynek. To była więź z ludźmi, z przyrodą, czy też z wiarą. Wspomnienie jego wizyt do dziś żyje w sercach mieszkańców tej cudownej górskiej krainy.
Na zakończenie przypomnijmy, że Jan Paweł drugi, papież i święty, był kiedyś zwykłym chłopakiem, który z łopatą w ręku budował drogę pod Babią Górą. Teraz został w sercach mieszkańców.
Dziękujemy, że zostaliście do końca i wysłuchaliście tej wspaniałej historii o naszym papieżu Polaku. Lecz z innej strony, zanim został papieżem, zanim poznał go świat. Jeszcze raz dziękujemy i do zobaczenia w kolejnym odcinku.